Z radością informujemy o udziale naszej szkoły, Liceum Ogólnokształcącego nr 1 im. Stanisława Staszica w akcji Czytamy Kubusia dla Szymusia. Dziękujemy za nominację szkole w Janiku. Postaramy się, by nasza młodzież również wzięła udział w akcji pomocy dla Szymusia. Czytanie Kubusia to forma zachęcenia do spędzania wspólnego czasu z najmłodszymi, z naszymi bliskimi, ale jednocześnie jest to akcja charytatywna, która w naszym mieście, w naszym powiecie ostrowieckim zatacza coraz szersze kręgi. Nasza młodzież również bierze udział w akcji pomocy dla Szymusia. Mam nadzieję, że czytanie Kubusia Puchatka przez naszych uczniów, przez naszą społeczność szkolną przypadnie Państwu do gustu. Liceum Staszica przyjęło wyzwanie do uczestnictwa w challenge'u. Tym samym nominujemy kolejne trzy placówki, które wezmą udział w naszej akcji Czytamy Kubusia dla Szymusia. Nominujemy Liceum Ogólnokształcące nr 3 imienia Władysława Broniewskiego, Zespół Szkół nr 1 imienia Mikołaja Kopernika i Bursę Szkolną na osiedlu Słonecznym. Powodzenia!
Cześć, jestem ze szkoły imienia Stanisława Staszica w Ostrowcu Świętokrzyskim z klasy drugiej DP i właśnie ta klasa włącza się w akcję Czytamy Kubusia dla Szymusia. Kubuś Puchatek. Pewnego słonecznego dnia Kubuś i Prosiaczek przechadzali się po stumilowym lesie. Nagle zobaczyli Krzysia, który czytał książkę w cieniu wielkiego dębu. Cześć, Krzysiu, zawołał Puchatek. Co czytasz? Historię o Puchatku i trzech ochoniach, odparł chłopiec. Ojej, naprawdę? Nie dowierzał Prosiaczek. No pewnie, roześmiał się Krzyś. A potem zapytał Puchatka. Chcesz posłuchać? Czemu nie? Chociaż miś zmarszczył brwi. Trzy chochonie to całkiem sporo. Wie, że potrafię liczyć do trzech, ale nie zawsze po kolei. Krzyś zaczął swoją opowieść. Pewnego dnia, spacerując po stumilowym lesie, Kubuś zauważył domek. Ciekawe, kto tam mieszka, pomyślał zaciekawiony. Podszedł bliżej, zajrzał do środka przez okienko i zapytał. Halo, jest kto tam? Ale w domku panowała kompletna cisza. Miś otworzył drzwi i wszedł do środka. Czy ktoś chciałby się ze mną pobawić? Zapytał. Ale nikt nie odpowiedział. Za to Kubuś zauważył na stole trzy miseczki miodowej leguminy. Dużą, średnią i małą.
Kubuś wiedział, że nie należy jeść miodowej leguminy, która należy do kogoś, kogo się nie zna. W dodatku bez pytania o pozwolenie. Ale legumina pachniała tak kusząco, a brzuszek Kubusia wygrywał dziarskie marsze. Więc miś postanowił spróbować. Odrobinkę. Liznął nieco z dużej miski i sparzył się w język. Z kolei legumina w średniej miseczce była za zimna. Spróbował więc z najmniejszej miseczki. O, jaka pyszna, ucieszył się Kubuś. I chwilę później po leguminie zostało tylko wspomnienie. Kiedy się najadł, poczuł, że ogarnia go senność. W domku stało trzy krzesła. Duże, średnie i małe. Ojej, jakie twarde, skrzywił się Puchatek, gdy usiadł się na największym. A to za miękkie, mruknął, siadłszy na średnim. Wreszcie usadowił się na najmniejszym. Było bardzo wygodne. Niestety po obiadku Kubuś się stał bardzo ciężkim misiem. Krzesełko zatrzeszczało i rozpadło się na 1000 kawałków. Na szczęście w sypialni stały trzy łóżka, duże, średnie i małe. Kubuś ułożył się na największym, ale było mu niewygodnie. Za wysoka poduszka, stwierdził i postanowił wypróbować średnie postanie. O, a tu za płaska, mruknął. Natomiast małe łóżeczko było w sam raz. Jaka mięciutka, wymamrotał i od razu zasnął. Tymczasem do domku wróciła ze spaceru rodzina Chochoni. Bo to był właśnie ich domek. Chochoni było troje. Wielki tata Chochoń, nieco mniejsza mama Chochonia i ich synek Chochonik. I wszyscy mieli ochotę na pyszną miodową leguminę. Ktoś jadł z mojej miski, zagrzmiał tata, kiedy podszedł do stołu. I z mojej, oburzyła się mama, a z mojej nie tylko jadł, Chochonik tupnął nóżką, ale i wszystko zjadł. Na domiar złego tata Chochoń zauważył, że poduszka na jego fotel jest wygnieciona. Ktoś siedział na moim miejscu, huknął basem. I na moim, dodała mama Chochoniowa. A z mojego krzesełka zostały tylko drzazgi. Zawtórował im cienkim głosikiem Chochonik. W końcu tata Chochoń postanowił zajrzeć do sypialni. Ktoś leży w moim łóżku, zagrzmiał na widok wygniecionej poduszki. I w moim, zawołała mama. A Chochonik zapiszczał żałośnie. W moim łóżeczku też ktoś leżał i dalej leży. I w dodatku smacznie sobie śpi. Dudniący bas taty Chochonia sprawił, że biedny Puchatek ocknął się w mgnieniu oka. Z przerażenia schował się pod kołdrą, ale kiedy po chwili wysunął pyszczek i napotkał groźny wzrok Chochoni, jak oparzony wyskoczył z łóżka, pędem zbiegł ze schodów, otworzył drzwi i tyle go widzieli.
I nigdy więcej nie tknął cudzej miodowej leguminy. Koniec, powiedział Krzyś, zamykając książkę. Jaka dziwna historia. Tak, ciekawe, mruknął Puchatek i zaczął się zastanawiać, jak też mogła smakować ta miodowa legumina i pomyślał sobie, że chętnie by jej spróbował. Potem wszystko mu się pokręciło. Nie wiedział, czy miodową leguminę zna tylko z opowieści, czy też próbował jej naprawdę. I przypomniał sobie z samego rana, kiedy wchodził do domku Krzysia, poczuł smakowity zapach. Chyba spróbowałem, ale tylko troszkę, powiedział Puchatek. Ach, już sobie przypominam, to była twoja miodowa legumina. Krzysiu, spróbowałem bez pytania, wybaczysz mi? Ależ oczywiście, Puchatku, odpowiedział Krzyś. A powiedz, dużo zjadłem? Zapytał Kubuś, któremu zrobiło się trochę wstyd. Bo widzisz, niewiele pamiętam. Zjadłeś wszystko, Puchatku, odparł Krzyś, a było tego trochę więcej niż dużo. Dobrze, że to nie był domek chochoni, powiedział prosiaczek, na samą myśl trzęsąc się ze strachu. Uff, całe szczęście, odetchnął z ulgą Puchatek. A ja mam w domu mnóstwo pysznego jedzenia i zapraszam na was na obiad, uśmiechnął się Krzyś. Po czym cała trójka podeptała na małe co nieco. Tort królika. Pewnego pięknego poranka królik zabrał się do wiosennych porządków i kiedy tak sprzątał w jednej z książek, znalazł przepis na tort. Niam, niam, pomyślał tort, to jest to. I zaczął spisywać listę czynności, które trzeba wykonać, żeby przygotować tort. Należy więc zasiać zboże, poczekać, zebrać kłosy, wyłuskać ziarna, zebleć je na mąkę, z mąki zagnieść ciasto i upiec tort. Gotowy tort zjeść. Kiedy królik wszystko spisał, pomyślał sobie, że przygotowanie tortu to jednak nie byle co. Może poproszę kogoś o pomoc, mruknął do siebie i podreptał do prosiaczka, który właśnie malował obraz. Mam zamiar zrobić tort, oświadczył przyjacielowi z triumfalnym uśmiechem. Na wieść o torcie prosiaczek tylko mlasnął. Mniam, mniam, ha, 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 zaśmiał się królik. Zanim nadejdzie pora na prawdziwe mniam, mniam, czeka nas jeszcze dużo pracy. Najpierw trzeba zasiać zboże. Niestety, prosiaczek był bardzo zajęty. Ojej, króliku, pisnął. Muszę najpierw skończyć obraz. Królik nie obraził się. W końcu sianie zboża to nie byle co. Lepiej się sam tym zajmę. Jak pomyślał, tak zrobił. Niebawem z ziaren wyrosły złote kłosy. Kiedy nadeszła pora żniw, królik poprosił o pomoc sowę przemądrzałą. Mam zamiar zrobić tort, oświadczył, wchodząc do jej chatki. W środku zastał tylko słodkiego, drzemiącego Puchatka.
Ścięte kłosy należało wymłocić, żeby wystukać ziarno. Królik odwiedził więc tygryska. Mam zamiar zrobić tort, powiedział przyjacielowi. A ten mlasnął. Miam, miam. Pomożesz mi młocić? Zapytał królik. Ale tygrysek tylko rozłączył łapki. Nie mógł pomóc, bo obiecał pograć w piłkę z maleństwem. Miam, miam, mlasnęła sowa na myśl o torcie, zupełnie tak samo jak prosiaczek, a królik rzekł. Zanim nadejdzie czas na prawdziwe miam, miam, czeka nas jeszcze dużo pracy. Pomożesz mi zebrać zboże? Z przyjemnością, odparła sowa przemądrzała. Tylko dokończę Puchatkowi opowieść o moim wuju Robercie. Ostatecznie królik zebrał sam zboże. Rad nie rad, królik sam wziął się do pracy i wymłocił kłosy, a ziarno przesypał na wielkie sito. Najwyższy czas zemleć ziarno na mąkę. Kogo tu poprosić o pomoc? No jasne, Kłapouchego. Mam zamiar zrobić tort, oświadczył wesoło królik. A Kłapouchy nie powiedział miam miam, jak pozostali. Mruknął tylko powodzenia. Dziękuję, odrzekł królik. Czy pomożesz mi zebrać zboże na mąkę, a ja mam ci pomóc? Upewnił się Kłapouchy. Ależ tak, oczywiście, że to, odpowiedział królik. Naprawdę mówisz o mnie? Dziwił się osiołek. Tak, tak, naprawdę o tobie. Pomożesz mi mieć? Kiedy Kłapouchy był już całkowicie pewien, że królik potrzebuje właśnie jego pomocy, mruknął. Jestem bardzo zajęty. Muszę zbierać ostów. Naprawdę nie mogę. Wcześniej czy później będzie mi potrzebna cała góra ostów. I ja chcę być na ten dzień przygotowany. Królik tylko westchnął, ale później pomyślał, że będzie lepiej, jeśli jednak zmieli ziarno sam. Wreszcie mąka była gotowa. Królik wsypał ją do wielkiej misy i poczuł, że nadszedł czas, by dodać do niej masło, miód, jajka i zagnieść ciasto. A to, jak już wiadomo, nie takie byle co. Podszedł do Puchatka i oznajmił. Już czas upiec mój tort. Miam, miam! Oblizał się miś, który właśnie wybierał pszczołom miód. No i za wcześnie, żeby mówić miam, miam. Najpierw pomóż mi zagnieść ciasto. Bardzo chętnie, powiedział Puchatek. Ale sam widzisz, że nie mogę zostawić tak miodku. Wszystko już przygotowane. Chyba jednak zagniotać ciasto sam, postanowił królik. I tak zrobił. Wreszcie wstawił ciasto do pieca. Niebawem po 100-milowym lesie rozszedł się słodki aromat miodowego tortu. Miam, miam, oblizał się prosiaczek. Skąd pochodzi ten zapach? Zaciekawiła się sowa. Przemądrzała. Może pobiegniemy do domu królika, zaproponował tygrysek maleństwu. Ojej, to coś pachnie ładniej niż ocet, zdziwił się Kłapouchy. A Kubuś Puchatek uśmiechnął się do ucha i Od ucha do ucha. Nosek mi mówi, że ktoś piecze tort miodowy. Niebawem wszyscy znaleźli się pod domem królika. Na progu stanął nieco naburmuszony gospodarz. Wziął się pod boki i zapytał. Słucham, czego chcecie? Czy możemy pomóc ci zjeść tort? Spytali chórem. Królik obruszył się jeszcze bardziej. Nikt z was mi nie pomógł, a teraz wszyscy chcecie jeść, co? No więc ja przyniosłem ci obraz. Namalowałem twoje ładne zbóż, wyjąkł spuszczony braciaczek. No, ja opowiem ci przy podwieczorku ciekawą historię, oświadczyła sowa przemądrzała. Ale mam dla ciebie piłkę w paski, powiedział tygrysek. Zobacz, jak dobrze się odbija, dodało maleństwo. Kłapouchy przyniósł kępkę ostów. Nie ma ich dużo, nie wszyscy je lubią, ale proszę, a to garnieczek miodu na twój następny tort. Zakończył uśmiechnięty Puchatek. Królika wzruszyły te prezenty. Pomyślał, że nawet jeśli tym razem nikt mu nie pomógł w pieczeniu tortu, to i tak przyjaciele wspierali go wiele razy. Proszę, wejdźcie, rzekł w końcu. Czas na podwieczorek. Miam, miam. Mlasnęli goście zgodnie chórem.